Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym piernika staropolskiego. Dzisiaj to już ostatnia część poświęcona krojeniu, polewaniu czekoladą i dekorowaniu. Przygotujcie sobie dobry nóż, jakiś pojemniczek na przepyszne skrawki. I ja mam tu przygotowaną już gorzką czekoladę, którą będę roztapiał nad gotującą się wodą. A zatem do dzieła. Brzegi są wyrównane. Teraz do Was należy decyzja, jakiej wielkości chcecie mieć pierniki. Czy to będą wąskie, a wysokie kawałki, czy też szersze. Wszystko zależy od Was. Piernik poporcjowany. Skrawki przedświąteczne gotowe do zjedzenia. A za mną rozgrzewa się już woda i za chwilę będziemy topić czekoladę. W moim przypadku jest to gorzka czekolada, ale Wasz wybór. Jaką polewę lubicie, taką polecam. Za chwilę spotykamy się przy pracach ozdobniczych. Czekolada idealnie rozpuszczona, pierniki czekają, więc przystępujemy do najsłodszej części dzisiejszego odcinka. Czym będziecie polewać pierniki? Nie wiem, wasza decyzja. Ja spróbuję pędzlem. Myślę, że to jest dobry wybór.
Dla ładniejszego efektu proponuję najpierw posmarujcie sobie górę piernika tam, gdzie jest gładka taka powierzchnia, ponieważ jak widać boki zostawiają okruszki, więc wtedy kolejna góra byłaby z okruszkami. Góry są e, zrobione. Czekolada bardzo szybko stygnie, więc jeśli chcecie czymś ozdobić górę, to proponuję dosyć szybko, żeby się przykleiło. Ja sobie położyłem orzechy. Pierniki gotowe. Polane czekoladą, posypane, przyozdobione orzechami. Dwa zostały bez niczego. Można jeszcze coś na przykład polać rozpuszczoną białą czekoladą, jakieś wzorki. Inwencja jest dowolna. Pozostawiam je do zastygnięcia czekolady. Po zastygnięciu czekolady proponuję zawinąć folię aluminiową bądź folię spożywczą i spokojnie kilka tygodni w chłodnym miejscu, na przykład w piwnicy, mogą leżeć. Do zobaczenia.